Cześć, dzień dobry, szesnastego kwietnia, środa, w zasadzie Wielka Środa, już w tygodniu przed świętami. Słuchajcie, dotarł do mnie wczoraj i wyświetlacz, który sobie unboxinguję za chwileczkę, i ten telefonik Samsung Galaxy A trzydzieści dwa pięć G i on tutaj jest potłuczony. O, tu widzicie go? Tutaj jest potłuczony, wymieniamy wyświetlacz. W związku z tym ja już sobie tutaj uruchomiłem separator, podgrzewa się. Yy, idę tutaj unboxingować wyświetlacz. Łyk kawy dla lepszej wprawy. I co? Życzę Wam spokojnej środy, łatwego wstawania o poranku. No i zabieram się za pracę. Do zobaczenia w kolejnych wstawkach.